W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie z Robertem Jarczyńskim, który od niedawna dołączył do naszej spółki Develocus. Dzięki temu, że Robert ma już kilkunastoletnie doświadczenie z najmem nieruchomości, z inwestowaniem i z szeroko pojętym rynkiem nieruchomości, to na pewno umacnia naszą spółkę i daje większą wartość właścicielom nieruchomości, których obsługujemy. Stąd też wiedza, którą się dzisiaj podzieli, będzie praktyczna i taka, którą możecie zastosować od już.
Opowiemy historie, prawdziwe historie trudnych lokatorów, z którymi zetknęli się nasi inwestorzy i właściciele, a także podzielimy się własnym doświadczeniem, własnymi błędami, które doprowadziły do najlepszych rynkowych rozwiązań.
Pierwszą historię doświadczyłem samodzielnie w 2014 roku przy moim pierwszym mieszkaniu, które wynajmowałem. Było to mieszkanie trzypokojowe i wpuściłem do niego 5 studentów, po czym po tygodniu czasu zrobili imprezę na 30 osób. W sobotę o godzinie 6 odebrałem kilka telefonów od policji, od spółdzielni, od sąsiadów oraz od właściciela, któremu obiecywałem, że będzie spokój, jeszcze wtedy nie wiedząc, jak to dokładnie zabezpieczyć. Na szczęście szybko sobie poradziłem z tym w ten sposób, że lokatorzy dostali żółtą kartkę i ostrzeżenie, że jeżeli jeszcze raz się taka sytuacja powtórzy, to będę musiał się z nimi pożegnać. Na szczęście to poskutkowało. Robert, jak ty byś takiej sytuacją zapobiegł?
Znaczy, jak już takie coś się wydarzyło, to danie żółtej kartki i powiedzenie najemcom, wytłumaczenie im, że jeżeli to się powtórzy, no to po prostu wyrzucimy ich z mieszkania, tak faktycznie, to jest skuteczne rozwiązanie. Warto jednak się bardziej zabezpieczać niż leczyć, czyli ja bym po pierwsze tak, jeżeli mogę na to wpłynąć, tak zaprojektował mieszkanie, żeby ci studenci nie mogli tam zrobić imprezy. Drugim krokiem, który bym zrobił, to w umowie jasno zaznaczył, że nie wolno robić imprez, jakie są konsekwencje. Ustalił karę za te imprezy, a i poświęciłbym także czas przy podpisywaniu umów, tłumacząc, żeby tego nie robili i jakie będą tego konsekwencje. Równocześnie poinformowałbym także, że w kodeksie cywilnym jest taki przepis, który mówi, że jeżeli na 7 dni przed planowaną imprezą poinformują sąsiadów o takiej planowanej imprezie, urodzinach i tak dalej, to sąsiedzi nie będą mieli prawa tak naprawdę w jakiś sposób protestować, nie byli tym zaskoczeni. I myśmy informowali naszych najemców, że jeżeli takie coś się zdarzy raz w roku, to mogą w jakiś sposób temu zapobiec i się do tego stosowali.
Aktualnie w Develocus stosujemy prostą procedurę pod tytułem weryfikacja najemców i uwaga, nie zawsze jedna ekipa, która zna się i wpuszczana jest do mieszkania, będzie dobrym rozwiązaniem, jak na tym przykładzie. Stosujemy tak zwane straszaki w umowie najmu i w regulaminie, które zakazują imprez po godzinie 22, a jeśli do takich dojdzie, to są po prostu kary umowne za każdorazowy przypadek oraz mamy możliwość wypowiedzenia umowy na podstawie tego typu imprez i zgłoszeń, na przykład przez sąsiadów, z dodatkową karą dla najemców, jeżeli takie rzeczy by dopuścili. Jeśli chcesz kupić mieszkanie na wynajem lub masz już takie i chciałbyś, żebyśmy wynajmowali je za Ciebie zyskownie oraz bezpiecznie, to zgłoś się do nas i sprawdź, ile za Ciebie możemy zrobić. Link znajdziesz w opisie tego nagrania. Kolejny przypadek dotyczył mojego drugiego mieszkania w karierze i temat kaucja. Lokatorzy, małżeństwo z dzieckiem, którzy zdecydowali się wynająć mieszkanie, Zgodziłem się im na obniżenie kaucji o połowę, żeby wpłacili mi połowę na starcie, a drugą połowę mieli wpłacić po 2 tygodniach najmu razem z czynszem za pierwszy miesiąc. Jak się pewnie domyślacie, nie zobaczyłem więcej tych pieniędzy i będąc akurat dokładnie w połowie miesiąca, 14 lutego pamiętam, lokatorzy powiedzieli, że niestety muszą się wyprowadzić, bo mąż zmienił miejsce pracy, zmieniają miasto. Oczywiście nie chcą mi zapłacić za okres, w którym mieszkali, nie chcą mi oczywiście tym bardziej wpłacić drugiej części kaucji i mało tego, stwierdzili, że powinienem mi zwrócić w ogóle tą kaucję, którą wpłacili i żebym był człowiekiem, pozwolił im wyjść z dnia na dzień, no bo jestem krwiopijcą, który w ogóle śmie od nich ściągnąć pieniądze za okres, w którym mieszkali, a przecież biedny mąż zmienia pracę. Więc no niestety sytuację rozwiązałem tylko w ten sposób, że oczywiście zatrzymałem kaucję, pożegnałem się z lokatorami, zacząłem szukać jak najszybciej nowych, ale uwaga, miałem z nimi podpisaną umowę, którą skierowałem po prostu do sądu. Co zrobić w takiej sytuacji?
Czerwoną kartką, czyli kompletnie czerwonym alarmem, którego nie wolno zignorować, jest to, że przynajmniej ktoś nie ma pieniędzy na kaucję. Ja wiem, że w wyobraźni naszej może się pojawić cały szereg powodów, dla których ktoś może nie mieć kaucji, ale dla właściciela czy dla firmy zarządzającej, jeżeli ktoś nie ma na kaucję, to jest niezwykle niebezpiecznym i ryzykownym wyborem i pod żadnym pozorem nie wolno się na to zgodzić. To jest taki sygnał nadchodzących problemów.
Dokładnie tak. Teraz po wielu latach jestem mądrzejszy. W firmie znowu Develocus stosujemy prostą zasadę, że kaucja to nie jest żaden jednomiesięczny czynsz, tylko kaucja jest sumą wszystkich opłat, które najemca ma podnosić miesięcznie, plus jakiś margines możecie ustalić już samodzielnie, w zależności od miasta, w którym wynajmujecie, są różne preferencje. Super, jeżeli byłaby to wysokość dwumiesięcznego czynszu. I kaucja jest płacona przed wydaniem kluczy. Nie wydajemy kluczy w momencie, gdy nie mamy na koncie lub w kieszeni pełnej wysokości kaucji. To jest nasza żelazna zasada aktualnie. Plus na jak najwcześniejszy termin płatności, najlepiej do 5 każdego miesiąca, bo dzięki temu, jeżeli lokator nie zapłaci 6, to już widzimy, że coś jest nie tak i mamy tą kaucję, załóżmy półtora miesięczną, która nam pokryje ten bieżący miesiąc, jeszcze pół miesiąca kolejnego i już na początku miesiąca możemy podejmować ruchy zmierzające do wypowiedzenia umowy temu lokatorowi i do wyprowadzenia go wcześniej. Kolejne mieszkanie, które miałem w opiece w 2015 roku, wynajmowane na 5 pokoi dla 5 nieznajomych osób. Problem polegał na tym, że po pół roku po wejściu do mieszkania ciężko było wejść do łazienki, ponieważ miałem odruch wymiotny. Chcąc otworzyć piekarnik, ciężko mi było wyciągnąć do niego rękę w ogóle, co dopiero mówiąc o wsadzeniu tam jedzenia do podgrzania. Bateria w zlewie wyglądała w ten sposób, że nie wiedziałem, jaki miała pierwotny kolor, tak była zakamieniona. No i niestety po podłodze w kuchni latały robaki. Jak się okazało, przyczyną były śmieci, które spod zlewu nie były wyciągane nie wiadomo już od jakiego czasu. Pech chciał, że lokatorzy, oczywiście bez weryfikacji, bo nie miałem wtedy wielkiego pojęcia, jak to robić, po prostu dobrali się w taki sposób, że byli to po prostu szeroko pojęci syfiarze, którym nie przeszkadzał taki stan rzeczy, mieszkali sobie zamknięci w pokojach i jak było, tak było. Co zrobić, panie Robercie, jak żyć?
Zacząłbym od tego nie wynajmować w ogóle, wtedy nie będziesz miał takich problemów. Ale jeżeli wynajmujemy i wynajmujemy takim osobom, no to pierwsze co, to weryfikacja tych najemców. Oczywiście nie będziesz weryfikował, pan sprząta, a jak, nie? Tylko weryfikacja, czy są rzetelni, płacący, jak wyglądają i tak dalej. Druga kwestia, którą myśmy już ja wymyśliłem w moim własnym doświadczeniu wiele lat temu, to jest checklista sprzątania, którą przy podpisaniu umowy najemcy dostają i najlepiej jak rodzice reagowali, co? To jest takie sprzątanie? Tak, oczywiście, och, to poproszę kopię dla drugiego dziecka do domu. Tak to się kończyło. Generalnie weryfikowaliśmy to. Kolejna rzecz to jest ustalenie grafiku sprzątania i odpowiedzialności za to sprzątanie, ale także możliwość zgłoszenia, tak jakby informowanie najemców, że mogą nam zgłosić, że kolega tam troszeczkę pewne rzeczy nawalił i tak dalej. Kolejnym etapem jest okresowe, cykliczne odwiedzanie tego mieszkania i sprawdzanie, jak to wszystko wygląda. Z informacją, że jeżeli nie będzie posprzątane, no to wtedy przyjdzie ktoś na ich koszt posprzątać. Działało jakieś 9 przypadków na 10 i ludzie po prostu wiedzieli, że mają sprzątać. Dodatkowo, jeżeli w takim gronie jest ktoś, kto jest czyściochem i sprząta, to kończy się to tak, że taka osoba sprząta za wszystkich za darmo i też nie chce być pokrzywdzona. Stąd fajnie okazywać szacunek takim osobom również, a nie żeby ci najwięksi syfiarze niszczyli twoje mieszkanie. Brak sprzątania to jednak też niszczenie twojego mieszkania i zarządca powinien o to dbać i kontrolować właśnie po to, że właściciel w dłuższym, znaczy jakby wydłużamy okres używalności mieszkania i bez awaryjności, kiedy rzeczywiście pilnujemy tego typu porządku.
Dokładnie tak, więc aktualnie zabezpieczamy się w prosty sposób, czyli znowu prewencją. Na podstawie zapisów w regulaminie, który mamy, po pierwsze jest wytłumaczone, tak jak Robert też powiedział, co to znaczy sprzątać, żeby każdy lokator mógł się z tym dokładnie zapoznać i wiedzieć, co oznacza definicja sprzątania, jak to robić. Po drugie, jeśli lokator nie wywiąże się ze sprzątania, to mamy prawo wezwać sprzątaczkę na jego koszt, a do tego wezwania wystarczy nam zgłoszenie od dwóch innych lokatorów, którzy właśnie, na przykład gdy są czyści w cudzysłowie, to są właśnie pokrzywdzeni często. Harmonogram sprzątania, kiedy który pokój, zwłaszcza w najmie na pokoju jest to problem, kiedy który pokój ma obowiązek sprzątania. I oczywiście kontrolę, jak często to zależy, w zależności od stanu mieszkania, bo jeżeli widzimy już na starcie, że coś jest nie tak, to kontrole nawet mogą być raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc. Ale jeżeli widzimy, że po jednej, drugiej, trzeciej kontroli jest po prostu czysto, są lokatorzy, którzy dbają, to możemy sobie troszeczkę ten okres wydłużyć. Kolejna rzecz, wysyłanie zdjęć po sprzątaniu. Jeżeli jest problem, to prewencyjnie prosimy lokatorów o zrobienie zdjęć, w jakim stanie jest mieszkanie po posprzątaniu przez nich. Czyli znowu mamy narzędzia, z których korzystamy w zależności od potrzeb, które warunkuje nam mieszkanie i lokatorzy, którzy są albo czyści, albo dopuszczają do mieszkania właśnie w takim stanie, jak wymieniłem w historii. Kolejna historia dotyczy klienta, pana Maćka, który zgłosił się do nas jakiś czas temu z problemem pod tytułem lokatorka z dzieckiem, która mieszka u niego i nie płaci. Czyli taki chyba klasyczny, medialny przykład, który wydarzył się naprawdę, dlatego o nim mówimy.
Na początku było wszystko ok, po wynajęciu pani płaciła przez kilka miesięcy, po czym zaczęła mieć problemy finansowe i oczywiście zwodziła właściciela, że zapłaci już za tydzień, już za miesiąc, zapłaciła mu 200 zł, 300 zł, ale realnie zadłużenie wyniosło prawie 30 tysięcy złotych, ponieważ trwało to już praktycznie rok. Właściciel nie miał serca jej wyrzucić i nie miał stanowczości, żeby rzeczywiście to zrobić, oczywiście w sposób zgodny z prawem, więc zrezygnowany zgłosił się do nas, że czy możemy mu w jakiś sposób pomóc. I rzeczywiście dziewczyny zarządczynie od nas poszły, w polubowny sposób zaczęły rozmawiać z lokatorkami, po prostu stanowczo i nie dając się przeciągać w nieskończoność, zaczęły wyznaczać terminy, deadline'y, podpisały odpowiednie dokumenty, porozumienie, że jeżeli do tego momentu nie zostanie zapłacona przynajmniej część zadłużenia, będą musiały się wyprowadzić. I rzeczywiście po miesiącu czasu niewywiązania się z obietnic lokatorka z dzieckiem dobrowolnie opuściła mieszkanie i w zasadzie w kolejny tydzień znaleźliśmy kolejnych lokatorów. W międzyczasie pomogliśmy przygotować właścicielowi pozew do sądu o wyegzekwowanie tych należności, ale najważniejsze jest to, że właściciel odzyskał mieszkanie, zaczęło na siebie zarabiać za naszym pośrednictwem i przede wszystkim odzyskał spokój, ponieważ emocjonalnie już go ta sprawa nie dotyczyła. Czy masz jakieś pomysły, jak do takiej sytuacji nie dopuszczać?
Dawać większe zabezpieczenia w umowach, większą kaucję. No niestety nadmierna ochrona pewnej grupy lokatorów sprawia, że niektórzy lokatorzy to wykorzystują. I oczywiście rozumiem, że to jest po to, że jak ktoś jest w ciężkiej sytuacji, żeby nie zrobić mu krzywdy i żeby go chronić. Natomiast no, zdawać sobie też sprawę, że jeżeli wynajmujesz lokatorowi, który jest z małym dzieckiem, podlega ochronie ogromnej i w jakimś momencie z premedytacją nie płaci i przeciąga, no to trzeba umieć sobie z tym po prostu poradzić. Większą kaucją, większą weryfikacją, zabezpieczeniami, no, zyskać poręczenie od jakiejś rodziny czy znajomych, mieć podpisany weksel, po to, że jeżeli taka osoba okaże się osobą nierzetelną, żeby mieć możliwość wyegzekwowania tego. I czasem nie trzeba tego egzekwować, tylko powiedzieć: szanowna pani, my naprawdę możemy zrobić to, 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 to i dla pani się skończy takimi i takimi konsekwencjami. I wtedy taka osoba rozumie, że nie może tego przeciągać w nieskończoność i sprawa się szybko ukraca.
Mhm. Więc co robimy aktualnie, żeby nie dopuszczać do takiej sytuacji? Czyli znowu będę nudny, ale prewencja, czyli dobra weryfikacja takich lokatorów i odpowiednie narzędzia zabezpieczające. Na przykład stosujemy w tej sytuacji najem okazjonalny. Tak jak Robert wspomniał, w ustawie o ochronie praw lokatorów jest grupa osób chronionych przed eksmisją tak zwaną na bruk, co oznacza, żeby ich eksmitować, muszą mieć zapewniony lokal zastępczy. Ta grupa to nie tylko przysłowiowa matka z dzieckiem, ale ogólnie kobieta w ciąży, nieletni, emeryci, renciści, niepełnosprawni, ale uwaga, bezrobotni. A bezrobotnym stać możemy się z dnia na dzień, jeżeli rzeczywiście jesteśmy oszustem, który chce to zrobić. Więc najem okazjonalny może nam zabezpieczyć takie sytuacje, ale najem okazjonalny, uwaga, z samodzielnym zabezpieczeniem adresu do eksmisji. Możemy taki adres wykupić w firmie zewnętrznej, dzięki temu mamy gwarancję, że adres, który poda nam najemca, jak to się klasycznie dzieje, nie zostanie nam wypowiedziany przez innego właściciela nieruchomości, czyli jeszcze bardziej prewencyjnie się zabezpieczamy. Odpowiednio wysoka kaucja, płata na starcie i Raczej takich problemy nie będą występować, a przynajmniej w ten sposób zabezpieczając najem, do tej pory przez wiele lat nie mieliśmy takich problemów. Jeśli chcesz poznać tajniki najmu okazjonalnego, po co on jest, kiedy warto go stosować i jak to zrobić dobrze, to obejrzyj film, który specjalnie na ten temat nagraliśmy. Możesz kliknąć właśnie w ten róg i kliknąć, zobaczyć, zdobyć wiedzę, jak to robić. Kilka lat temu zgłosiła się do nas pani Aneta, która dostała wezwanie do zapłaty ze spółdzielni na kwotę ponad 3000 zł, a niedopłata ta wynikała ze zużycia nadmiarowego mediów, zwłaszcza ogrzewania i wody, przez lokatorów, których, uwaga, nie miała już w tym mieszkaniu przez pół roku. Problem polegał na tym, że lokatorzy mieszkali od października do czerwca, a rozliczenie mediów spółdzielnia zrobiła dopiero we wrześniu, czyli końcem wakacji. Przez co lokatorów już dawno nie było, oczywiście nowych, którzy przyszli, nie mogła ścigać za to zużycie mediów, a starzy, jak to można się domyślić, po telefonie z informacją, że jest niedopłata, olali sytuację i po prostu właścicielka musiała dopłacić te 3000 złotych. Jak się przed tym zabezpieczyć?
My w umowach wpisujemy to, że rozliczenie mediów jest trochę później i informujemy najemców, że okej, oddajemy ci kaucję na przykład, ale proszę weź pod uwagę, że może dojść do rozliczenia, które nie wynika od nas, tylko ze spółdzielni i może się okazać, że wezwiemy ciebie do zapłaty, a ponieważ mamy podpisane weksle, no to mówimy uprzejmie prosimy nam oddać. To jest pierwsza metoda. Druga jest ok, zachowujemy na przykład 20% kaucji do czasu rozliczenia, po to, aby, że te pieniądze zostaną rozliczone w ciągu tam 3, 4, 5 miesięcy, tak jak zrobi to spółdzielnia i ile tobie zwrócimy, zależy od tego, ile tam faktycznie wyszło zużycie.
Okej. Jak to robimy aktualnie w Develocus? Po pierwsze znowu prewencja, czyli edukujemy lokatorów, jak korzystać z mieszkania oszczędnie, czyli zakręcajcie wodę, niby podstawy, ale jeśli to powiemy, a dodatkowo zapiszemy w regulaminie, to ma to trochę większą moc. Oczywiście to nie rozwiąże nam problemów, ale po prostu chodzi tu o eliminowanie ryzyka i zmniejszanie prawdopodobieństwa, że to się wydarzy. Zapisujemy im, że jeżeli wietrzą pokój czy mieszkanie, to wcześniej muszą skręcić grzejnik na zero, żeby ten delikatnie przestykł i dopiero wtedy wietrzyć, bo jeśli nie, to to zużycie naprawdę będzie kilkakrotnie większe. Więc to z prewencji. Wysyłamy maile do lokatorów przed sezonem grzewczym dodatkowo, jak oszczędnie korzystać z ogrzewania. I oczywiście zapisy w umowie mówiące o tym, że oni odpowiadają za zużycie w okresie, w którym mieszkali, czyli mogą się spodziewać, że nawet za pół roku, jak się wyprowadzą, możemy się do nich zwrócić z rozliczeniem mediów za okres właśnie, w którym to zużycie wystąpiło. Oraz przede wszystkim coś, co mam zrobić tu i teraz, to rozliczenie samodzielne lokatorów. Jak się wprowadzają, spisujemy liczniki, jak się wyprowadzają, spisujemy liczniki i niezależnie od tego, czy spółdzielnia, czy też zarządca, administracja zrobi nam to rozliczenie, robimy samodzielnie, bazując na stawkach, które mamy na fakturach czy w powiadomieniach z administracji.
I niezależnie od tego, kiedy to rozliczenie przyjdzie, już mamy przygotowaną w cudzysłowie kupkę z pieniędzmi na zapłacenie tej niedopłaty. To była pierwsza część, w której mówiliśmy o realnych historiach lokatorów, problemów właścicieli, które z nimi mieli. I zapraszamy od razu na drugą część, w której poruszymy model, który najczęściej występuje, czyli wybór pomiędzy czy mam sam jako właściciel zarządzać najmem, czy może wybrać pierwszego, lepszego, tańszego zarządcę, czy może warto skorzystać z usług profesjonalnego zarządcy najmem. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, które publikujemy.